Jak wiadomo, Nokia wraca na rynek smartfonów. Niedawno przetestowaliśmy dla Was model Nokia 3 i wiecie co? Nie jest najlepiej. Wygląda całkiem nieźle, ale działa przeciętnie. Aparat można śmiało określić jako bardzo słaby. Kosztuje tylko 700 zł, ale i tak nie jest godna polecenia. Więcej informacji znajdziecie w naszej recenzji.
Firma AMD nie zwalnia tempa. Zapowiada równocześnie najbardziej wydajne procesory Threadripper, które będą mogły się pochwalić nawet 16 rdzeniami i 32 wątkami, jak i tańsze modele Ryzen 3, które mają konkurować z procesorami Core i3 Intela. Topowy AMD Threadripper ma kosztować $1000, a przypomnijmy, że Intel wycenił najwydajniejszego Skylake X na $2000.
Gangnam Style nie jest dłużej najpopularniejszym wideo na YouTube. I nie, nie zgadliście, bo nie wyprzedziło go Despacito, a utwór See You Again z soundtracku do Szybkich Wściekłych 7. Utwór Wiza Khalify ma już ponad 2 miliardy i 900 milionów wyświetleń.
Firma KFC jest już od 30 lat obecna na chińskim rynku. Pewnie długo się zastanawiano, jak uczcić ten piękny jubileusz i w końcu ktoś wpadł na genialny pomysł. Zróbmy smartfona. Przechodząc od słów do czynów, dogadano się z Huawei i przygotowano specjalną czerwoną wersję modelu Enjoy 7. Można fajnie świętować swoje urodziny?